Witam Was wszystkich. 15 luty. Przeszedłem takim bagnem. Zobaczyłem sierść tutaj. I w takich choinkach tutaj zacząłem szukać. Wyprowadziło mnie to właśnie na bagno. Tutaj zobaczyłem kawałek kręgosłupa leży. Kręciłem się tu z 15 minut i wykręciłem swoje. Z tego co widzę, będzie kolejny wieniec. Zaraz zobaczymy, co to jest. Także będzie dobra zdobycz dzisiaj. O, jeszcze tutaj jest, widzę, badyl. A wieniec, o jest wieniec, ale malutki. No ale każdy cieszy. Ha! Jaki skarbuś. Taki skarbuś malutki. Co my tu mamy? O, o, patyczaka. Mały ósemaczek. Coś się trafiło. Jak widać. Trochę już tu widzę, leży szczęki dolnej. Nie widzę. No ale znalezisko jest.